Cześć, witam Cię na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam wszystkie zodiakalne lwy i zapraszam do czytania rocznego na 2024 rok w temacie miłości. Zobaczymy sobie taki krótki podgląd, co może się wydarzyć w tym roku. Przepiękną talią kart tarota, które dostałam od mojej stałej klientki. Zobaczymy sobie, podejrzymy, ale też i jedną kartą magiczne syreny i delfiny. Zobaczymy, jaka tutaj będzie afirmacja dla Was. Zobaczymy też z przełożenia, co tutaj tarot może zasugerować dla zodiakalnych lwów. Tutaj być może co innego będzie ważne w tym roku niż miłość, ale oczywiście skupiamy się tutaj na tej miłości jak najbardziej. Pytamy tarota, będziemy pytać tarota, co tutaj się może wydarzyć. Także kochani, to czytanie jest ogólne. Pamiętajmy o tym, że nie z każdym będzie rezonować, ale może coś tutaj usłyszysz, coś, co sobie weźmiesz do siebie, drogi lwie. Zobaczmy zatem, co tutaj z przełożenia tarot będzie chciał zasugerować na 2024 rok. Zodiakalny lew, miłość, 2024 rok. Popatrzmy. Rycerz Pentakli, karta cesarzowej i szóstka buław. No cóż, odnoszę takie wrażenie, że zodiakalne lwy będą chciały pokazać tutaj swoją jak gdyby wyższość i jak gdyby będą liczyły na osiągnięcie sukcesu. Ale no cóż, będziecie robić podboje, będziecie się dobrze bawić. Trójka kielichów pokazuje przyjemność, czy praca będzie Was interesować. Tutaj no, wydaje mi się, że bardziej będziecie zdecydowanie tutaj czerpać pewne korzyści z kogoś niż z własnej tutaj pracy, ale jakieś zmiany Wam się szykują. No, podboje, Czyli rok przyjemności i satysfakcji, ale takiego mam wszystko, jest mi dobrze, jest mi wygodnie, ale to tylko z przełożenia. Zobaczmy, jak tutaj tarot z rozkładu kart pokaże, co dla zodiakalnych lwów w miłości na 2024 rok. No i proszę, cesarzowa. Karta wiary, arcykapłan, siódemka kielichów, karta głupca, karta siódemki pentakli i karta pazia <clears throat> pentakli. No, dość takie silne połączenie, trzy arkana <clears throat> wielkie. <clears throat> Przepraszam, kochani, za moją chrypkę, ale po dłuższym czytaniu głos już mi siada. Odnoszę takie wrażenie, patrząc tutaj na te karty, gdzie ta siódemka kielichów i <coughs> siódemka denarów to są karty, siódemki są dość takie pretensjonalne, takie trochę, które też siódemka kielichów, ona pokazuje, że tutaj czy mamy wybory, a może to są nasze pobożne życzenia, ale to jest też taka niepewność. To jest też taka niepewność, czy ten rok 2024 przyniesie mi satysfakcję, zadowolenie. Pokazuje się też, kochani, dziesiątka buław, dziesiątka denarów i ósemka denarów, czyli spadek z dziesiątki na ósemkę, gdzie w pewnych kwestiach, powiedziałabym, pokazują się, dużo tu jest kart materii, pieniędzy, ale dziesiątka tutaj denarów pokazuje kartę rodziny, jakieś przeciążenie. Dziesiątka buław to jest karta zmęczenia, przemęczenia, ponoszenia pewnych tutaj czy strat, może nie strat, ale tych kosztów wysiłkiem, jak gdyby wzięcia na siebie też i pewnych obowiązków, ale nie, wy macie kartę głupca. Wy będziecie tutaj liczyć czy na spontaniczność, czy Jeśli chodzi tutaj o te uczucia, o tą miłość, to karta kapłana pokazuje tutaj przy cesarzowej, to jest małżeństwo, to jest związek stały. Jeśli chodzi o miłość, ta miłość dla zodiakalnych lwów, powiem tak, że może być troszeczkę czasem niepewnym, niosącym pewne ograniczenia, pewne uzależnienia, czy to od współmałżonka. Tutaj będziecie szukali w sposób dyplomatyczny pewnych rozwiązań, ale jest jakiś konflikt w rodzinie. Tu jest dużo jak gdyby oceniania, dawania ciągle drugiej szansy, ale też i takiej naiwności, poszukiwań przygód, asy buław. Ale kochani, ten rok 2024 przyniesie Wam, powiedziałabym, jak będziecie działać względem, czy to będąc w małżeństwie, czy w partnerstwie, jak będziecie działać, jak będziecie wychodzić, czy będziecie zachowywać się w sposób irracjonalny, to taką zwrotną energię dostaniecie. Tutaj są pewne oczekiwania, duże oczekiwania, powiedziałabym, względem kogoś, względem pewnej stabilizacji. Tu zodiakalne lwy uzależniły się, powiedziałabym, bardzo od kogoś. Będziecie rozkojarzone, będziecie jak gdyby próbować może podejść osoby, które będą w waszej przestrzeni, tej sferze miłości, tych podbojów, bo pytamy o miłość. Będziecie próbowali tutaj wykorzystać swój urok osobisty. No cesarzowa, no to jest cesarzowa, to jest no, energia, która podoba się mężczyznom, ale przy siódemce kielichów, czy aby na pewno? Czy nie są to wasze pobożne życzenia, że chcecie, żeby tak było, żeby coś na przykład wycisnąć, jeśli chodzi tutaj o dane sytuacje, o pewne przyjaźnie, o to, żeby mieć w paziu pentakli, bo paź pentakli to jest coś, co już jest namacalne, coś, co się tutaj no, realizuje w życiu codziennym, prawda, że się stawia tutaj, ale są pewne opóźnienia. Siódemka pentakli to jest czas czekania, rozczarowań, prawda, tutaj takiego, no powiedziałabym, i to przemęczenie w konsekwencji, które pokazuje takie jak gdyby zmęczenie, czy może tutaj wiele się dzieje, czy w rodzinie, czy po prostu z innymi, ale tutaj też pokazują się jak gdyby duże korzyści. Na końcu położyła się ta ósemka pentakli. Ósemka pentakli jest to karta takiej systematyczności, karta pracy. No niestety tutaj być może, jeżeli będziecie liczyli w miłości, a nie wiem, ale odnoszę takie wrażenie, że dla małżeństw jesteście ze sobą tylko i wyłącznie poprzez pieniądze. Każdy z Was realizuje się zupełnie inaczej. Cesarzowa i cesarz tutaj, cesarzowa i kapłan pokazuje, ja trzymam się tutaj swoich poglądów. Cesarzowa sobie też nie pozwoli. Tutaj jest no, stawianie bardziej na swoje atrybuty jak gdyby, a kapłan hamuje i powstrzymuje tutaj, no niestety nie tędy droga przy siódemce kielichów. To jest dla związków stałych, już istniejących małżeństw, natomiast jeżeli ktoś pojawia się w waszej przestrzeni, jeżeli w rok 2024 niesie Wam jakieś nowe początki, to będzie to najpierw zaprzyjaźnienie się i sprawdzenie kogoś od takiej strony, czy to mi się opłaca, czy to mi się będzie kalkulowało wejście w tą znajomość. No troszeczkę takie, powiedziałabym, podejście hedonistyczne, takie egoistyczne też tutaj ze strony lwów, jeśli chodzi o miłość w 2024 roku. No ale cóż, takie karty się pokazały. Będzie jakieś przeciążenie, zmęczenie tutaj pod wpływem własnych tych ambicji, ale rozkojarzenie, czyli tutaj ta dziesiątka buław w pewnym momencie poczujecie.
Poczujecie tutaj pewne zmęczenie i takie jak gdyby ktoś lub coś będzie próbował Was zagiąć, prawda? Ale ambicje tutaj przeogromne. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj magiczne syreny i delfiny się wypowiedzą dla zodiakalnego lwa. Alchemia. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Kto jak nie lwy, ale chcą ozłocić sobie no wszystko. <laughs> Kochani, znam pewne lwy, które sięgają naprawdę, czasami nosząc beret, uważają, że noszą koronę na głowie, nie ubliżając nikogo, ale czasami troszeczkę pokory w życiu trzeba zachować. Kochani, to tyle, jeśli chodzi o czytanie roczne na temat miłości dla zodiakalnych lwów. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.